Pierwszy raz, więc y, musicie wybaczyć, nie?
<laughs> Jeżeli jesteśmy na żywo, to, to dajcie znać, bo ja nie wiem, czy jesteśmy na żywo.
<laughs> Dajcie znać, tutaj po, poczekamy, poczekamy od hasła, trzeba by było zobaczyć nasze, y, tak jest, ale tu mamy top chaty i inne takie rzeczy, więc y, powinno być ok.
To, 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 to coś tu... Chyba, chyba działa, chyba działa, nie wiem, ja nie mam pojęcia w ogóle, czy to działa.
Chyba działa. No. Ja też nie. Ale okej, ale okej.
Miał, miało działać.
Miało działać?
Poczekaj, ja sobie ten... A jest czołem, no to ktoś, ktoś się pokazał, wszystko działa.
Czołem, jest, jest okej, dobrze. Leci.
Także witamy wszystkich oczywiście.
Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Lecimy tutaj na dwóch kanałach tak naprawdę, bo lecimy właśnie porucznika Piotra Powałki i na moim tutaj A S Info. Także witamy Was bardzo, bardzo serdecznie. Tak jest.
Tak, i dzisiaj głównym celem jest co? Zbiórka charytatywna.
Tak jest. Mamy dzisiaj, chcielibyśmy pomóc żołnierzom. Może byśmy tak w sumie, kurczę Piotr, zaczęli od początku, bo tak. My ogólnie mamy bardzo dużo tych wiadomości, próśb. Ściszę tu. Mamy bardzo czterdzieści osiem osób, więc Piotr, u Ciebie jest czterdzieści osiem osób, więc możemy nawijać. Moi drodzy, zacznijmy od tego, bo to jest bardzo ważna sprawa. My z Piotrem bardzo dużo dostajemy informacji, jeżeli chodzi o pomoc. Tu się komuś pali mieszkanie, tam ktoś ma problemy mundurowy, tak? Bo to głównie mundurowi się zgłaszają. Ktoś ma problemy mundurowy z żoną, bądź mundurowa z, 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 z mężem, jakieś oczywiście nie damsko-męskie, <laughs> prawda? Tylko gdzieś jakieś problemy czy zdrowotne, inne takie rzeczy. Najgorsze są z dziećmi. Wiadomo jak to jest. Nie da się wszystkich uszczęśliwić. My z Piotrem dzisiaj wymyśliliśmy sobie yy, spośród tych wszystkich zgłoszeń i informacji yy, wyłoniliśmy dwa takie cele, które chcielibyśmy wesprzeć, prawda?
Znaczy tych, tych celów jest dużo i nigdy nie jesteśmy w stanie pomóc wszystkim tak, tak naprawdę. No ale gdzieś tam <clears throat> w jakiś tam sposób stwierdziliśmy, że e, możemy pomóc, a ci, którzy tam, nie wiem, jeszcze, jeszcze potrzebują jakiejś pomocy, to oczywiście w jakiś tam sposób mogą się do nas zgłaszać bezpośrednio na maila.
Mhm.
Ale tak, mamy na pewno zbiórkę na e, autora tekstu Andrzeju, nie denerwuj się.
Tak jest.
Czyli e, będziemy zbierać między innymi dla Artura,
Tak jest.
który był żołnierzem zawodowym, odszedł na emeryturę, no i niestety zdrowie mu się posypało.
I to bardzo mocno.
Zaraz, co tutaj? Ja tu gdzieś miałem, kurczę, ale
Otwórz, no.
Otwórz, otwórz. To by była jedna osoba, którą chcielibyśmy wesprzeć.
Hmm? Hmm?
I druga osoba, którą chcielibyśmy wesprzeć, jest to żołnierz dziesiątej Brygady Kawalerii Pancernej w Świętoszowie. Tu z kolei do mnie również było bardzo dużo y, tych, tych wiadomości. Jest to pan Denis Mądry, jak wspomniałem, żołnierz dziesiątej Brygady Kawalerii Pancernej. No i cóż, jego kontuzja, walka, został znokautowany i chodzi o rekonstrukcję czaszki. Tutaj są z kolei niezbędne właśnie te wszystkie, to wsparcie, żeby go, no cóż, no liczymy na to, że się obudzi, bo na razie jest w śpiączce farmakologicznej. Tutaj zresztą będziemy się łączyli, również spróbujemy się połączyć z jego narzeczoną, żeby, żeby nam przedstawiła tą sytuację. A jak chcemy pomóc? No moi drodzy, to jest bardzo proste. No chcemy, no
Ale właśnie, co ciekawe, dzisiaj będziecie mogli do nas zadzwonić na telefon jakiś tam dziwny nasz, <laughs> który na potrzeby dzisiejszego, dzisiejszego, dzisiejszego live'a sobie ogarnęliśmy. Także zaraz podamy numer telefonu, gdzie można do nas dzwonić. Jak ktoś chce się połączyć, pogadać o rzeczach doczesnych, to jak najbardziej można.
tak jest.
To jest to, ale już możemy zacząć pierwszą zbiórkę w razie co. Co, od czego zaczynamy? Bo mamy trochę tego.
No dawaj z góry. Mamy troszeczkę, słuchajcie, pojawią się tutaj bluzy, pojawią się tutaj koszulki. Yy, innego, no nie, nie zgadzam.
Ty, zaczynamy od beretu, bo beret, beret to jest fajna historia z tym beretem.
Co? No dobra, no fajna historia z beretem.
Patrzcie. Dobra.
Słuchajcie, mamy, mamy, yy, ty opowiadaj, bo to w twoje ręce poszło.
Dobra. Dobra. W moje ręce dotarł beret czerwony, czyli beret od y, pana pułkownika.
Dajesz.
Tylko że pan pułkownik powiedział, że, że on ma w dupie, on nie będzie przy, przy, przyszywał tego.
A nie chcę dać używanego.
No, powiedział, że nie będzie dawał używanego beretu, tylko dawał, dał nówkę. Widać, że nie, nie znoszony, nie, nie ułożony jeszcze. I powiedział, że on nie ma czasu na przyszywanie dystynkcji.
Yy, z jednej strony go rozumiem, ale pozdrawiamy całą żandarmerię wojskową.
I powiedział... <laughs> Tak, pozdrawiamy żandarmerię wojskową. No i pan pułkownik przysłał nam osobno, żebyśmy sobie doszyli. A że my jesteśmy tak, tak leniwi jak pan pułkownik, to też nie przyszyliśmy.
Jak pan pułkownik?
Ale oczywiście
Ale dobra, jeżeli tak, możemy zacząć tutaj, słuchajcie, yy, licytację tego beretu. Jeżeli ktoś go chce wylicytować, myślę, zaczniemy od dziesięciu złotych z dystynkcją. Dystynkcja więcej kosztuje.
wysyłamy. Ty, ale ten, my to przyszyjemy, czy...
I, i ja gwarantuję co? Ja yy, zaniosę to do pani, która mnie obszywała zawsze przy każdym stopniu prze, by, by, przez, przez te lata.
Aha, no dobra, no to <laughs> okej, no.
Ja gwarantuję, że, ten, że ta dystynkcja tego beretu będzie przeszyta zgodnie z sztuką przyszywania dystynkcji i przyjdzie do was już coś takiego. No i mamy właśnie, słuchajcie, mamy tutaj, mamy tutaj yy, berecik. No i moi drodzy, na czacie możecie, dajemy tutaj, którą mamy? dziewiętnasta zero sześć, yy, tak? dziewiętnasta sześć, nie wiem, jak ktoś chce przez, nie wiem ile tam zrobimy, przez dziesięć minut?
No dziesięć minut, my będziemy sobie gadali, a tutaj...
dziesięć minut, jeżeli ktoś chce, zacznijmy tak powolutku, więc słuchajcie od tego beretu, jeżeli ktoś chce. Mamy dwa czaty, ja będziemy obserwować i jeden, i drugi.
Oczywiście, te, mówię, jeżeli ktoś chce wpłacać jakieś drobne kwoty, to w opisie pod filmami mamy link do zrzutki, tak?
Mm, tak jest.
Do zrzutki i tam też można wpłacać na, na, na naszą fundację, na Instytut Wsparcia Polaków, także zachęcamy jakieś tam drobne kwoty, jeżeli ktoś chce wspomóc.
Na różne sposoby. Tak jest, tak. Ok. Tu mamy tak zrobione. Tak więc słuchajcie, mamy taki beret. Mamy taki beret. Już...
Ja od razu otworzę, bo tutaj tak, od, to od partnera, z którym współpracuję już od ponad dwóch lat.
Ale co tu masz jeszcze? Nie, nie, tu mi ktoś napisał, czy zbieracie na owsiaka. Nie zbieramy na owsiaka.
Nie, absolutnie.
Na żadnego owsiaka nie zbieramy. E, za duże prowizje bierze, my nie chcemy żadnej, żadnej fury dla, dla owsiaka, bo ja obserwuję tutaj mój, twój czat, Piotr.
Owsiak za duże prowizje bierze. <laughs>
Absolutnie na żadną furę dla owsiaka.
A mój czat?
Tak, ja, ja widzę twój czat tutaj.
Nie, nie, nie. Aha, dobra, dobra.
E, moi drodzy, jak wspomnieliśmy na Andrzeju, e, nie denerwuj się, no właśnie na pana Chorążego.
Wszystko widzimy.
I tutaj mamy jeszcze, y, y, zbieramy, żeby wspomóc y, pana Denisa Mądrego, żołnierza dziesiątej Brygady Kawalerii Pancernej w Świętoszowie, który teraz jest w śpiączce farmakologicznej. E, dlatego y,
Nie, słuchajcie, jeżeli chodzi o Owsiaka, to ja mam do tego podejście takie. Jeżeli Owsiak skreślił ludzi, którzy nie mają ochoty przyjąć preparatu, jedynego zbawiennego, to dziękuję, do widzenia. Jeżeli pan Owsiak ma problemy z tym, że jakaś starsza pani mu dziwne rzeczy pisze, a później on się ze starszą panią sądzi w sądzie, to to nie jest człowiek z mojej bajki i ja naprawdę, sorry bardzo, ja nie mówię, żeby nie wpłacać na Owsiaka. Chcecie, to wpłacajcie. To są wasze pieniądze, absolutnie.
tak jest.
Chcecie, wpłacajcie na Ukrainę, tam zbierają na jakieś agregaty. To są wasze pieniądze. To, to tutaj nikt, nikt, nikt nikogo nie zmusza do niczego.
Dokładnie. Dla mnie facet, ja muszę się wypowiedzieć, dla mnie facet odpadł, kiedy był koncert i tylko dla szczypniętych, dla mnie się skończył owsiak. Koniec, kropka.
No proste, no jak dla, dla szczypniętych tylko, kurde.
Proste. Jeżeli ktoś dzieli ludzi mimo szczytnego celu, to dla mnie facet nie istnieje i tyle. Yy, dobra, słuchajcie, przypominamy, mamy berecik. Mamy berecik. Mamy berecik żandarmerii wojskowej z dystynkcją yy, pułkownika. Yy, lećcie, kto tam ile da, kto chce. Yy, polecimy tutaj z tym do piętnaście po, załóżmy dziewiętnasta piętnaście, zobaczymy, czy ktoś chce. My oczywiście ten beret wysyłamy do Was, prawda? I tyle.
Ja tylko przypominam tak, współpracuję od dłuższego czasu z firmą Tube Shop, która robi dla mnie koszulki, wysyła, obsługuje wszystkie paczki, które możecie kupić bezpośrednio na sklepie. Także tutaj firma podesłała również koszulki na licytację charytatywnie za darmożkę.
Otwierasz?
Tak, otwieram, bo to są koszulki Andrzeju, nie denerwuj się, bo też były informacje, że mamy trzy koszulki, nuwencje, nówki. Zaraz, jedno otworzymy chyba jakąś, nie?
No by trzeba było, nie? Żeby tam pokazać. Najwyżej tak jest.
Oczywiście, jak to wygląda. O. Teraz Andrzeju, nie denerwuj się.
Z B W P.
Z B W P jeden.
No. Tak to wygląda. Ale to co? Za chwilę.
Tak, co tam mamy? Zbieramy na furę dla owsiaka, nie zbieramy dla fury.
Nie, dla fury, na furę, dla wsiaka nie, absolutnie, absolutnie. Absolutnie nie. Słuchaj, może... Yy, no tak, zobaczymy jak z tym beretem tutaj. Ja bym zadzwonił właśnie do narzeczonej pana, yy, pana Denisa, nie? Żebyśmy może tam coś usłyszeli.
No dobra, to możemy coś tam porozmawiać.
Mm.
Pewnie jesteśmy na linii.
Witam, witam. Ja obserwuję również swój profil. Oczywiście dużo mniej osób akurat tutaj na moim kanale, ale on jest ileś tam razy mniejszy. No ale cóż, tutaj bazujemy, patrzymy, co wy tutaj wymyślacie. Czy ktoś, czy znajdzie się amator właśnie żandarmerii wojskowej, czy też nie. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
To co, łączysz się tutaj i lecimy z tematem?
Co? Tak?
Tak, lecimy z tematem, nie ma co tam, wiesz, przedłużać.
Dobra, to pani, zadzwonimy do pani Moniki, to jest narzeczona pana Denisa Mądrego, żeby nam w paru słowach powiedziała, jak tam teraz sprawa wygląda. Będziemy próbowali wesprzeć właśnie Denisa. I mam nadzieję, ja oddam swój mikrofon. Piotrunia, to ty będziesz zadawał pytanka, a ja tutaj oddam w razie co. Dobra?
Ja nie wiem, o co pytać.
Jak no co, no musimy się zapytać, jak tam sprawy, jak tam sprawy wyglądają.
<laughs> No dobra, dobra, dobra.
Jakie są przede wszystkim, jakie są przede wszystkim rokowania tutaj Denisa, nie?
Jak sytuacja wygląda?
Mam nadzieję, że będzie słychać.
Tak, słucham.
Dzień dobry pani Moniko, kłaniam się. Aleksander z tej strony i pan porucznik Piotr Powałka. Jak wspominałem, będziemy, zaczęliśmy licytację akurat tutaj i jesteśmy na swoich kanałach na żywo. Czy by mogła nam pani powiedzieć, jak wyglądają rokowania, jeżeli chodzi właśnie o, o Denisa?
Um, Przez lekarzy rokowania są niepewne. To jest uszkodzenie mózgu. Każdy przypadek jest indywidualny, nie ma statystyk, nie ma możliwych przypadków w znaczeniu, że inni pacjenci mieli tak, to tutaj może być podobnie.
Mhm.
Cały czas jest powtarzane, że to jest mózg, to jest elastyczna tkanka, każdy jest indywidualny. Na obecną chwilę Denis miał pierwszą próbę wybudzenia. Nie odzyskał świadomości, nie było z nim jeszcze pełnego kontaktu, więc lekarze wprowadzili go ponownie w stan śpiączki, płytszej śpiączki, bo teraz jak jestem, jak gdzieś rozmawiam z nim, mówię do niego, czytam mu książkę, widać ruchy powiek, widać ruchy ramion, ruchy głowy, także ta śpiączka jest płytsza, jednak Denis potrzebuje więcej czasu.
Mhm. Mhm.
I po prostu teraz czekamy, czekamy na kolejną próbę wybudzenia. Wiem, że na tą zareagował no nie idealnie, bo nie udało się odzyskać tej świadomości, ale otworzył oczy, gdzie przy konsultacji z neurologiem to była bardzo dobra wiadomość, że przy pierwszej próbie otworzył oczy. Także Denis cały czas walczy.
Y, Czy wiadomo już, kiedy będzie podjęta druga y, próba już wybudzenia, czy nie wiadomo jeszcze?
Nie. Nie, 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 nie.
Mhm.
Szpital też ma takie procedury, że oni dzwonią tylko w przypadku złych informacji, więc o dobre informacje ja tam zawsze jeżdżę, ja dzwonię i jestem codziennie koło południa. Tam są godziny odwiedzin koło dwunastej, piętnastej, także ja w tych godzinach tam jestem i, i dowiaduję się bezpośrednio od ordynatora, co się dzieje, co się działo. No niestety, no to tak jak, tak jak mówiłam, tutaj nie ma statystyk. Tutaj są działania podejmowane tak, jak Denis na to pozwala.
Rozumiem. A pani nam powie, y, y, no bo tak jak to, ja tak to nazwę, może świat żołnierzy mocno się uruchomił, czy czuć to wsparcie od innych mundurowych?
Tak, <laughs> Denis miał faktycznie, on od zawsze w ogóle chciał być żołnierzem, to jego siostry zawsze to przypominają.
Mhm.
Do mnie od razu się odzywał dowódca Denisa, znajomi z wojska, to są w ogóle niesamowicie silni faceci, którzy okazują naprawdę duże wsparcie. Ktoś pięknie powiedział, że ta żołnierska, ta wojskowa, to jest taka jedna wielka wojskowa rodzina.
Mhm.
Także naprawdę tutaj po, po tej stronie też, też pięknie dziękuję, bo, bo to wsparcie jest.
No jest też fajny wpis, jeżeli chodzi o właśnie dziesiątą Brygadę Kawalerii Pancernej w Świętoszowie. Tutaj już przedstawiałem właśnie tą sytuację, ale tu już naszym widzom przypomnę. Nie chciałbym pani za dużo y, rzeczy, y, czasu zabierać, ale prosiłbym, mam do pani ostatnie pytanie. Jeżeli Denis się wybudzi, to według lekarzy, lekarzy pewnie ciężka droga go czeka, jeżeli chodzi o rehabilitację, co?
Taką dostałam pierwszą informację od lekarza, z którym rozmawiałam zaraz po, zaraz po zabiegu Denisa, zaraz po operacji.
Mam do pani ostatnie pytanie.
Pewna jest rekonstrukcja czaszki, to jest sto procent pewności.
Jeżeli Denis się wybudzi, to według lekarzy, lekarzy pewnie ciężka droga go czeka, jeżeli chodzi o rehabilitację, co?
No i ten lekarz powiedział, że przyszykujcie się na w sumie na wszystko.
Taką dostałam pierwszą tutaj no, znowu powtórzę, te uszkodzenia mózgu są bardzo indywidualne.
Informację od lekarza, z którym rozmawiałam zaraz po, zaraz po zabiegu Denisa, zaraz po operacji.
My zakładamy gdzieś tam w nadziei.
Mam do pani ostatnie pytanie.
Najlepszy scenariusz taki, że
Jeżeli
Pewna jest rekonstrukcja
Denis się
Denis się wybudzi, to
czaszki,
to jest
według lekarzy,
wybudzi, odzyskuje
sto procent pewności.
lekarzy pewnie ciężka
świadomość i mówi nam,
No i ten lekarz powiedział, że
droga go czeka, jeżeli chodzi o
na kawę, bo, bo mam
przygotujcie się
rehabilitację, co?
ochotę od początku na kawę.
na w sumie dostałam pierwszą informację od lekarza, z którym rozmawiałam zaraz po bardzo indywidualne.
W ulubionej Tutaj te, znowu powtórzę, te uszkodzenia mózgu są bardzo indywidualne. My zakładamy gdzieś tam w
Myślę, że to zabiegu Denisa
Mam do pani ostatnie pytanie.
nadziei.
Pewna jest rekonstrukcja szykować, budzi, nie umiem określić się powiedział, że przygotujcie się
Jeżeli Denis się wybudzi, to według lekarzy, lekarzy pewnie ciężka droga go czeka, jeżeli chodzi o rehabilitację, co?
Mam ochotę od początku na kawę w ulubionej Tutaj znowu powtórzę, te uszkodzenia mózgu są bardzo indywidualne.
z ruchomością, mową pierwszą informację od lekarza, z którym rozmawiałam zaraz po bardzo indywidualne.
My zakładamy gdzieś tam w
Myślę, że to zabiegu Denisa
Mam do pani ostatnie pytanie.
nadziei.
Pewna jest rekonstrukcja szykować, budzi, nie umiem określić się do domu.
Jeżeli Denis się wybudzi, to według lekarzy, lekarzy pewnie ciężka droga go czeka, jeżeli chodzi o rehabilitację, co?
Po jakiej dziedzinie to przygotujcie się z ruchomością, mową. Pierwszą informację od lekarza, z którym rozmawiałam zaraz po bardzo indywidualne.
Tutaj znowu powtórzę, te uszkodzenia mózgu są bardzo indywidualne. My zakładamy gdzieś tam w
Myślę, że to zabiegu Denisa
Mam do pani ostatnie pytanie.
nadziei.
Pewna jest rekonstrukcja szykować, budzi, nie umiem
Jeżeli Denis się wybudzi, to według lekarzy, lekarzy pewnie ciężka droga go czeka, jeżeli chodzi o rehabilitację, co?
dziedzinie to przygotujcie
Życzymy pani, rodzinie oraz oczywiście Denisowi wszystkiego, wszystkiego dobrego. Trzymamy tutaj kciuki za powrót do, do, do zdrowia, no i daj Boże również do służby. Dziękuję pani ostatnie pytanie. Jeżeli Denis się wybudzi, to według lekarzy, lekarzy pewnie ciężka droga go czeka, jeżeli chodzi o rehabilitację,
Jakiś pomysł ma być telefonem.
wszystkiego, wszystkiego dobrego. Trzymamy tutaj kciuki za powrót do, do, do zdrowia, no i daj Boże również do służby.
No tak, i pewnie informacje o tym, ale tutaj to tak jest.
Dziękuję pani ostatnie pytanie. Jeżeli Denis się wybudzi, to według lekarzy, lekarzy pewnie ciężka droga go czeka, jeżeli chodzi o rehabilitację,
Tak jest. No ale no Jakiś pomysł ma być telefonem.
Coś złego, tak też mam informację, że coś złego
Informacje o tym,
Jo, zobacz.
O ludzie, lipa, no.
Piotrunia musiał... Chyba trzeba reset zrobić, wiesz?
Yy, no dobra, dobra.
Na tym, zobacz tutaj i po prostu zatrzymaj na... Zatrzymaj tutaj. No. Ok. I na nowo. Teraz daj jeszcze raz. I... Aha, zarządzaj transmisją. No słyszę, słyszę, słyszę. Reset robimy, wiesz? Dobra, nara, hej. O, działało, kurwa, przez chwilę teraz. Daj to wyżej, wyżej. To, nie?
No, no, no.
No, to daj.
I co? Poszło? Poszło? Czy nie poszło?
Nie wiem. Zobaczymy, czy jesteśmy, czy nie.
<laughs> Z tymi live'ami, kurde.
Ja tu mam, że